Dzień dobry. Nazywam się Justyna Wronka-Bukowska i jestem ekspertem do spraw techniczno-projektowych w fabryce armatury Hawle. Mam przyjemność poprowadzić dzisiejszą rozmowę ze specjalistą z wieloletnim doświadczeniem. Naszym tematem będzie jedna z najlepszych zasuw nożowych dostępnych na rynku. Zasuwa typu ERU K1.
Dzień dobry, Marek Kuś. W firmie Hawle jestem menadżerem produktów Erharda.
Czy mógłby Pan wyjaśnić, w jaki sposób produkty ERHARD zostały włączone do asortymentu Hawle?
Z obecnym zakładem ERHARD Polska byłem związany od ponad 30 lat. W drugiej połowie 2023 roku firma Hawle wykupiła udziały w zakładach ERHARD Niemcy i ERHARD Polska i od tego czasu wzbogaciła się o wyroby tych zakładów. Myślę, że oprócz powiązań własnościowych i chęci poszerzenia portfolio grupy Hawle, połączyło nas także zamiłowanie do armatury najwyższej jakości. Jedną z tych armatur jest właśnie zasuwa nożowa ERU K1.
Jako firma Hawle sprzedajemy setki tysięcy zasuw rocznie. Czy zasuwa nożowa ERU K1 sprosta oczekiwaniom nawet najbardziej wymagających użytkowników?
Hawle sprzedaje tyle zasuw, ale są to przede wszystkim zasuwy kołnierzowe z miękkim doszczelnieniem do sieci wody pitnej. Zasuwa ERU K1 jest zasuwą nożową, a więc stosowaną głównie do kanalizacji, na oczyszczalniach ścieków i w innych układach przesyłających wodę zanieczyszczoną i przemysłową. Pozwoli to zatem na poprawę dotychczasowych osiągnięć Hawle i znaczące ugruntowanie marki w rozwojowym segmencie rynku, jakim jest przesył ścieków. Przemodelowanie i renowacja dotychczasowych układów odprowadzania i oczyszczania ścieków oraz wzrost ilości sieci kanalizacji tłocznych wymaga dużej ilości zasuw pozwalających na sterowanie tymi układami. W układach kanalizacyjnych nie możemy pozwolić sobie na przeciętną lub słabej jakości armaturę, bo można by powiedzieć, że w przeciwieństwie do wody pitnej produkcji ścieków nie możemy właściwie zatrzymać. Wymaga więc to szczególnej dbałości o dobrą jakość stosowanych produktów i takie firma Hawle oferuje między innymi w postaci zasuwy nożowej ERU.
Co zatem jest najważniejsze w dobrej zasuwie nożowej?
ERHARD jest zakładem wytwarzającym armaturę od 150 lat, a zasuwy nożowe produkuje od ponad 50 lat. Ciągle je doskonaląc, testując nowe rozwiązania, słuchając opinii klientów. Tak znaczne doświadczenie pozwala na wyciąganie odpowiednich wniosków technicznych ponad wszechobecnym szukaniem tylko najniższej ceny. Mogliśmy przetestować różne warianty i mieliśmy czas, aby zobaczyć ten produkt po latach eksploatacji. Oczywiście patrzymy także na cenę, ale jakość jest naszym priorytetem.
Uwzględniając lata naszych doświadczeń, okazuje się, że bardzo ważnym zadaniem jest odpowiedni dobór materiałów do rodzaju medium oraz warunków pracy armatury. Jedną z najważniejszych spraw jest odpowiednie zabezpieczenie antykorozyjne elementów żeliwnych zasuwy. W naszej zasuwie ERU stosujemy najlepsze zabezpieczenie. To jest pokrycie proszkowe epoksydowe z certyfikatem GSK. Czy ten certyfikat jest ważny? Uważam, że bardzo ważny, bo wydany przede wszystkim przez zewnętrzną jednostkę, Stowarzyszenie Aktywnej Ochrony Antykorozyjnej, która przeprowadza regularne audyty w każdym zakładzie oraz badania w swoich laboratoriach. Potwierdzeniem naszych starań i materiałowych wyborów jest opinia samych klientów, którzy po latach eksploatacji podkreślają, że to znaczący element trwałości naszych zasuf.
Rozumiem, że ochrona antykorozyjna w tak agresywnym środowisku odgrywa kluczową rolę. Czy coś jeszcze?
Kolejnym ważnym punktem jest materiał korpusu zasuwy. W ponad 99% naszych zasów nożowych stosujemy żeliwo szare. Żeliwo sferoidalne do korpusu zasów nożowych nie jest najlepszym wyborem. Ten typ armatury o bardzo krótkiej zabudowie, ściskany w trakcie instalacji na rurociągu dwoma kołnierzami, jest poddawany obciążeniom ściskającym. Nie występuje więc w korpusie obciążenie zginające, jak to ma miejsce na przykład w zasuwach kołnierzowych o długości zabudowy F5. Niezbyt wysokie ciśnienie także nie generuje znaczących naprężeń rozciągających. Tak więc zastosowanie żeliwa sferoidalnego nie pozwala tutaj na wykorzystanie jego zalet wobec żeliwa szarego. Natomiast pozostają mankamenty, czyli wysoka korozyjność żeliwa sferoidalnego, o czym szczególnie musimy pamiętać przy medium, jakim są ścieki. Optymalnym wyborem jest więc żeliwo szare z bardzo dobrym pokryciem proszkowym z certyfikatem GSK. Zresztą proszę zauważyć, że czołowi producenci zasów nożowych używają przede wszystkim tego materiału. To nie przypadek.
Jak słyszeliśmy, dobór właściwych materiałów jest bardzo istotny dla trwałości armatury. Ale zasuwę, nawet wykonaną z najlepszych materiałów, musimy eksploatować. Czy w tym zakresie zasuwa nożowa ERU K1 wyróżnia się na tle konkurencji?
To bardzo ważne zagadnienie. W firmie ERHARD dobór materiałów i jakość zabezpieczeń antykorozyjnych zawsze był na najwyższym poziomie. Ale drugim kluczowym zagadnieniem jest zastosowanie takich rozwiązań, aby armatura była przyjazna w montażu i eksploatacji oraz generowała niskie koszty jej użytkowania. Część producentów armatury nie zwraca na to uwagi, bo koszty eksploatacji nie są uwzględniane w przetargach.
Omawiany przed chwilą korpus zasuwy nożowej w przypadku zasuwy ERU jest wykonany z dwóch płyt żeliwnych w całości pokrytych farbą proszkową epoksydową. Pomiędzy tymi płytami w specjalnych rowkach umieszczona jest uszczelka w kształcie litery U wykonana z NBR z zawulkanizowanym wewnątrz rdzeniem stalowym. Całość tej konstrukcji skręcana jest śrubami ze stali nierdzewnej. Użycie dwuczęściowego korpusu pozwala m.in. na łatwą wymianę uszczelki U w przypadku jej uszkodzenia. Zwyczajnie rozkręcamy kilka śrub, wymieniamy uszczelkę i ponownie skręcamy płyty korpusu. Ma to szczególne znaczenie przy dużych zasuwach, gdzie koszt uszczelnienia jest stosunkowo niewielki wobec wartości całej zasuwy. I taka możliwość łatwej wymiany uszczelki jest bardzo korzystna. Pozostając przy korpusie zasuwy, proszę zauważyć, że ma on w pełni wykształcony kołnierz, w których część otworów jest gwintowana. Czasami nazywane jest to semilak. Pozwala to na łatwiejszy, bardziej precyzyjny montaż zasuwy na rurociągu. Ponadto umożliwia zainstalowanie zasuwy na końcu rurociągu jako element zaślepiający przy pełnym ciśnieniu roboczym i to bez przeciwkołnierzy. Oprócz oszczędności w materiale ułatwia to również kontynuację prac nad dalszym odcinkiem rurociągu bez opróżniania odcinka już eksploatowanego. Dodatkowo ten pełny kołnierz posiada dwustronnie wykształcone pełnowymiarowe przylgi do stosowania uszczelek płaskich. Daje to bardzo dobrą pewność połączenia kołnierzowego w zakresie szczelności. W tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na pewien istotny, a często pomijany szczegół związany z korpusem zasuwy. Przyzwyczajeni jesteśmy do sytuacji, że długość zabudowy armatury jest zgodna z typowym typoszeregiem określanym w normie. Właśnie to mocne przyzwyczajenie nie zmusza nas do weryfikacji, czy w konkretnej zasuwie rzeczywiście długość zabudowy jest zgodna z normą, a to bardzo istotna sprawa. Zasuwa nożowa ERU posiada długość zabudowy zgodną z normą PN-EN 558 szereg 20, czyli dawny rząd K1 w normie dinowskiej 3202. Można by powiedzieć standard dla zasów nożowych. Jednak pewna część producentów stosuje tutaj własne, nienormowe długości zabudowy. Przy budowie nowego rurociągu zazwyczaj nie generuje to problemów, ale już w trakcie eksploatacji, przy wymianach armatury czy awariach może to stanowić dodatkowy problem i uniemożliwić szybką wymianę armatury.
Kolejnym rozwiązaniem usprawniającym m.in. serwisowanie zasuw nożowych ERU jest system mocowania napędu ręcznego. Stosowane w tym przypadku niewznoszące się wrzeciono zasuwy uchwycone jest w dwóch płytach łożyskowych. W zależności od średnicy wrzeciono łożyskowane jest trzema przekładkami ślizgowymi lub łożyskami kulkowymi, a całość tej konstrukcji posadowiona jest na czterech kolumienkach ze stali nierdzewnej. I to właśnie te cztery kolumny to rozwiązanie, które w znaczący sposób ułatwia pełny dostęp do wrzeciona i nakrętki wrzeciona. Część producentów stosuje dwustronne blachy do posadowienia uchwytów wrzeciona, ale te znacząco ograniczają dostęp do wrzeciona, a także do poprzecznego uszczelnienia noża i utrudniają serwis. Nie można także zdemontować tych blach wsporczych na czas serwisu, bo zdemontujemy cały napęd. Nasza konstrukcja jest zdecydowanie bardziej przyjazna w trakcie serwisu.
A co z bezpieczeństwem eksploatacji? Jakie rozwiązania zastosowano w zasuwie nożowej ERU K1, aby zapewnić jej bezpieczne i niezawodne użytkowanie w różnych warunkach pracy?
W zasuwie ERU nie zapomnieliśmy także o względach bezpieczeństwa eksploatacji i podchodzimy do tego z należytą starannością. Tam, gdzie jest to wskazane, możemy dostarczyć zasuwy z pełnymi osłonami strefy pracy noża i wrzeciona. Osłony te są łatwo demontowalne i przy tej operacji nie ingeruje się w mocowanie łożyskowanie wrzeciona, co pozwala na bezproblemowe wykonanie serwisu w trakcie pracy zasuwy.
Jak można zauważyć, aspekt sprawnego serwisowania zasuw nożowych ERU K1 jest dla nas szczególnie ważny. Nasze rozwiązania uwzględniają wieloletnie doświadczenie i bazują na ścisłej współpracy z klientem. Nasze zobowiązania traktujemy naprawdę poważnie. Pozostaje jednak jeszcze jedna z najbardziej podstawowych funkcji zasuwy – szczelność zamknięcia.
Tak, to oczywiście główne zadanie zasuwy. Odcięcie przepływu realizowane jest przy pomocy noża z polerowanej stali nierdzewnej kwasoodpornej. Przez wspomnianą już uszczelkę typu U nóż uszczelniany jest na powierzchni bocznej. W ten sposób otrzymujemy zasuwę bez przewężeń, bez gniazda, ze strefą przepłukania przy zamykaniu, a przy tym daje nam to zamknięcie zasuwy dwustronnie szczelne. Nóż jest uszczelniany również w kierunku poprzecznym. Uszczelnienie to składa się z profilowanej uszczelki NBR oraz taśmy prowadzącej z kompozytu PTFE brąz, materiału o wysokiej trwałości i niskim oporze tarcia. Układ ten jest poprzez pośrednią wkładkę dociskany kształtką i śrubami ze stali nierdzewnej.
Docisk tego uszczelnienia może być dopasowany do ciśnienia roboczego, ale może także być zwiększany, doszczelniając ten obszar po pewnym czasie eksploatacji. Ponadto w zakresie średnic do DN300 uszczelnienie to może być wymienione bez demontażu zasuwy z rurociągu. Chciałbym tutaj zauważyć, że cały ten obszar ulega znacznemu zanieczyszczeniu zewnętrznemu. Dlatego zewnętrzną kształtkę dociskową wykonaliśmy w całości ze stali nierdzewnej, eliminując tym samym ryzyko obicia tego elementu i powstania korozji w newralgicznym punkcie. Wydaje mi się, że mało który producent armatury ma takie rozwiązanie wpływające pozytywnie na żywotność zasuwy. Dla większych zasów w średnicach DN350 do DN600 użyto mocniejszego mechanicznego docisku bocznego uszczelnienia, które znów składa się z profilowanej uszczelki z NBR oraz teflonowych plecionych taśm. Układ ten również może być regulowany i doszczelniany w trakcie pracy. Wymiana tego uszczelnienia możliwa jest po zdemontowaniu zasuwy z rurociągu.
A czy takie uszczelnienie pozwala na wyposażenie zasuwy w skrobaki?
Zasuwa może być wyposażona dodatkowo w skrobaki ze stali nierdzewnej lub z mosiądzu, umieszczone przed uszczelnieniem poprzecznym jako niezależny element. Wyposażenie to jest wskazane dla mediów lepkich oraz przy niekorzystnym kierunku zabudowy zasuwy. W standardowym wykonaniu nie jest to wymagane.
Czy dla całego zakresu średnic zasuw ERU ciśnienia nominalne i robocze są takie same?
I tak, i nie. Pełny zakres produkcyjny zasów nożowych ERU to DN50 do DN600. Przyłącza kołnierzowe z ich owierceniem dla całego zakresu średnic są wykonywane zgodnie z normą PN-EN 1092-2 na ciśnienie robocze PN10. Natomiast dopuszczalne ciśnienie robocze są już różne. W zakresie średnic DN50 do DN350 jest to 10 bar, czyli zgodnie z ciśnieniem nominalnym przyłącza kołnierzowego. Ale dla zakresu średnic DN400 do DN600 ciśnienie robocze to 4 bar. Także próby ciśnieniowe na każdej zasuwie są wykonywane z uwzględnieniem odpowiedniego współczynnika bezpieczeństwa według wartości bazowej, jaką jest dopuszczalne ciśnienie robocze. Ograniczone ciśnienie robocze dla większych zasów wynika z samej konstrukcji zasuwy nożowej dwustronnie szczelnej i dotyczy praktycznie wszystkich producentów. Mamy możliwość wykonania zasuwy na wyższe ciśnienia robocze, np. 6 bar, ale wymaga to zmian konstrukcyjnych, między innymi grubości noża.
A jakie rodzaje napędów można stosować do zasów nożowych ERU K1?
Oferta napędów jest dość bogata. Na wstępie należy zaznaczyć, że rozwiązanie konstrukcyjne bazujące na czterech kolumienkach tworzy tzw. modułowy system napędu, który pozwala na łatwe przezbrojenie zasuwy i zmianę rodzaju napędu bez demontażu zasuwy z rurociągu. Najczęściej stosowanym napędem jest napęd ręczny z kółkiem. Kolejne dwa często realizowane wykonania to zasuwy z napędem elektrycznym i pneumatycznym. W wykonaniach standardowych korzystamy z napędów elektrycznych firmy Auma oraz napędów pneumatycznych firmy Festo. Jako producent armatury dobieramy odpowiednią wielkość napędu, który jest instalowany na zasuwie i wyregulowany wraz z próbą ciśnieniową. Takie postępowanie zalecamy, bo pozwala na zagwarantowanie 100% szczelności przy odpowiednim obciążeniu elementów zasuwy. Warto podkreślić, że niskie opory pracy zasuwy ERU pozwalają czasami na dodatkowe oszczędności i zastosowanie mniejszych napędów. Należy także zaznaczyć, że zasuwy z napędem ręcznym posiadają wrzeciono niewznoszące się, a w przypadku napędów elektrycznych lub pneumatycznych stosuje się wrzeciona wznoszące się. Oprócz podanych trzech najczęściej stosowanych rodzajów napędów występują jeszcze napędy z kołem łańcuchowym, z przedłużeniem wrzeciona i kolumienką lub z dźwignią ręczną. Ponadto jako uzupełnienie napędów stosowane są dodatkowe czujniki krańcowe elektromechaniczne i elektromagnetyczne. Z dostępnych wariantów zasów mamy możliwość wykonania wszystkich stalowych elementów zasuwy ze stali nierdzewnej kwasoodpornej klasy A4. Dla szczególnych przypadków, tam gdzie jest to uzasadnione technicznie, możemy wykonać zasuwy z korpusami z żeliwa sferoidalnego, ale stanowi to mniej niż 1% naszej produkcji. Dostępne są także uszczelnienia z elastomeru EPDM. W zastosowaniu zasuwy ERU do mediów czystych lub powietrza możliwe jest wprowadzenie w sąsiedztwie noża zasuwy krys trójkątnych lub pięciokątnych w przypadku niektórych procesów regulacji przepływu.
Poruszyliśmy wiele ważnych kwestii związanych z wyborem zasuwy nożowej ERU K1. Ale gdybyśmy mieli w kilku punktach zawrzeć te kluczowe, to jakie by one były?
Jako główne zalety zasów nożowych ERU moglibyśmy wymienić długość zabudowy zgodną z normą PN-EN 558 szereg 20, czyli dawny K1, szczelność zamknięcia w obu kierunkach przepływu, optymalny dobór materiałów do rodzaju medium i obciążenia armatury, na pewno wysokiej klasy standardowa ochrona antykorozyjna, czyli pokrycie proszkowe z certyfikatem GSK, Dwuczęściowy korpus zasuwy z możliwością wymiany uszczelnienia, łatwy dostęp i serwisowanie, regulowany docisk uszczelnienia poprzecznego z elementami ze stali nierdzewnej. Ponadto moglibyśmy tutaj dodać wrzeciono niewznoszące się dla napędu ręcznego, uszczelnienie główne w kształcie litery U wzmocnione stalowym rdzeniem, konstrukcja korpusu z pełnym kołnierzem, zabudowa między kołnierzami na końcu rurociągu bez przeciwkołnierzy, modułowy system napędów umożliwiający przebudowę bez demontażu zasuwy z rurociągu.
Dziękuję. Zapraszamy do kontaktu. Chętnie udzielimy dodatkowych wyjaśnień oraz podzielimy się naszymi sugestiami w zakresie doboru wyposażenia zasuw nożowych, ale także w zakresie doboru całej armatury będącej w powiększonym portfolio firmy Hawle.
Dziękuję również ze swojej strony.